Siemanko widzowie, witam was <clears throat> bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku oceniam jeszcze serwerów R P G na polskiej scenie M T A. Dzisiaj mam do zaprezentowania yy, serwer, dla was serwer o nazwie site M T A razem z zajebistym panem logowania plus HUDem. Jak wiecie, H U D to jest już, yy, można powiedzieć, że na prawym środku. Jak sami widzicie, mamy tutaj na waksę, bo tu widzę nawet po notyfikacji. Dobra, utworzymy konto, zobaczymy, co z tego będzie. Zaraz, co mam? Ostatnia pozycja spawny, trzy, domek, szkoła jazdy tego. No, oddałem się do szkoły jazdy, nie? H U D perfekcyjnie wyskalowany. Scoreboard jest ohydny. F jeden nic nie ma, F dwa ekwipunek z Your Adventure nowego. Pod F pięć mamy statystyki. Mm, wszystko inne kolory to standard widzę tutaj już na polskiej scenie M T A. Um, zobaczmy sobie, jakie tutaj mamy tego. Licznik nie powala, interakcja nie powala. Um, dobra, lecimy dalej. Oczywiście ośrodek szkolenia pojazdów standardowo, jak widzicie, logowa-, ładowanie z Nawaksy z tym zajebistym kijem na samym środku. Um, admin, zobaczymy jeszcze admin. Ktoś jest aktywny, nie ma. Zdawanie prawa jazdy. Przystąpimy. E, dobra widzowie, robimy. O, jeszcze zajebisty mamy tego. E, tego, obiekt Elki. Oj kurwa, uszkodziłem auto. <laughs> Ym, dobra, jeszcze raz zaczniemy. E, oczywiście zajebiste obiekty. E, to co widzowie, robimy krótkie cięcie i za chwilę się widzimy. Także dla was to sekunda, dla mnie to oczywiście standardowa wieczność. Witam serdecznie widzów po krótkiej przerwie. Oczywiście musiałem jeszcze wpierdolić się w słup kolejny, także dwa razy uszkodziłem pojazd. E, co tutaj mamy? Zajebiste bankomaty, yy, wyskalowane, jak nie powiem co. Eee, jeszcze wspominając licznika, tutaj mi czegoś brakuje, za pusto jest w nim. Jakieś chyba tych, tych obramówek czy czegoś tam. Eee, oczywiście mamy tu znajdźkę, dostaliśmy sto dolarów. Eee, podobno są tu średnie zarobki. Eee, co tu jeszcze możemy zobaczyć? Dobra, zobaczymy urząd na szybko. Wchodzimy, cyk, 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 cyk. Picobello, Ciponpero. Eee, oczywiście standardowo zmiana tablic rejestracyjnych. O, co jest kurwa? Tam wycięło równo? Ty, to nie jest niezła zmiana tablic rejestracyjnych. Przypisywanie P S do organizacji, czym złożyć podanie na organizację i oczywiście zakładanie organizacji za pięćdziesiąt tysięcy dolarów i przegrane dwie godziny na serwerze. Oczywiście ja bym tutaj czasu nie poświęcił, bo, bo tu nie ma nic ciekawego. Tu jest Nawaksa póki co. I oczywiście z dystansem pam-, pamiętajcie, że to tak, że trzeba pożartować i tak dalej, więc jak ktoś nie ma dystansu, zachęcam do ominięcia tego filmiku. Udajemy się szybko do przebieralni, żeby zobaczyć, co tam wy-, wypocił ten site M T A. Jak widać, wszyscy mają darmowe premium, jakieś Los Vagos jest, są jakieś osoby frakcji, ok, Picobello, cacy, stuk, stuk. Ym, dobra, wczytywanie interioru, dawaj, ładuj, ładuj, lecimy, lecimy. Ym, o, tu mamy tego, czy mi się wydaje, że to jest chyba z Nitro, nie?
Także mamy taką zamianę skinów, y, przebieralnię tak zwaną. Em, dobra, mm, co tu jeszcze możemy pokazać? Y, oczywiście skuter nam zajebało, to standardowo. Widzę, że tam jest pierwsza praca, ale z tego co mi się wydaje, to będzie yy, rzeczucha? O? Dobra, y, nie robiąc sobie debila, oczywiście sebe, sobie, y, jak to woli. Y, pewnie tu będzie praca autobusów. O, mamy kolejną znaczkę za sto dolków. Mm, dobra, mamy tu skutery publiczne, to jest plus, to są skutery publiczne. E, oczywiście tak, standardowo, nic się tu nie pozmieniało, linia miejska, pozamiejska, wymagane jest R P. E, oczywiście nie mamy tyle reputacji, nie chcę się bijać, bo nie mamy na to czasu. Eee, sorry, za brak kultury. Mm, dobra. E, udajemy się szybko do kolejnej pracy. Jest tutaj nasrany tych prac. Nie ma oczywiście administracji, żeby sprawdzić. Na tym serwerze gra dziewięć osób, więc to mnie troszeczkę bawi, że ktoś jak zrobi starannie, gra dwie, trzy i nie ma z tego pożytku, zrobisz taki syfiasty, niewyskalowany, chód jest prawie na samym środku. Yy, kolory po tego, ró-, różnokolorowy serwer. Mm, co tu jeszcze mamy do powiedzenia? No ja oczywiście nie poświęciłem czasu, tak jak wspomniałem, dla mnie to jest strata czasu grania na tym serwerze. E, dobra, tutaj mam kolejną pracę. Oczywiście proszę bardzo, wyjście z wejście z magazynu w jednym wszystko, cacy, stuk, stuk, zajebiście. E, pewnie se-, serwer jest zrobiony dla beczki, to oczywiście wiem o tym, mam tutaj zajebistą topkę. I co? Bierzemy taki, taką skrzyneczkę FedEx. O kurwa, ale jestem siłaczem. Jeszcze mogę biec nawet z tymi paczuszkami, to jest kurwa zajebiste. O, i notyfikacje, nie wiem skąd popierdolone chyba są, nie wiem, to jest mieszanka P S R P G chyba, nie wiem, mogę się mylić. E, dobra, także tutaj macie pierwszą pracę, dostałem dwa tego, to jak ktoś chce, to może sobie tu pozapierdalać. Oczywiście, szanowni widzowie, wypierdalam z innego interioru. I tym zakończeniem mogę powiedzieć wam, że kończymy odcineczek. To jest najkrótszy odcinek, jaki nagrałem. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek szybki bardzo. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, komentarz pod filmikiem, oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem, oczywiście streamem. Yy, I co jeszcze mogę powiedzieć? Yy, no, jak ktoś chce marnować czas, możecie wejść na ten serwer. Jak ktoś nie chce, to yy, obejrzyjcie sobie, pośmiejcie się razem ze mną. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Mm, no chyba tyle. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się widzowie, życzę wszystkim miłego dnia, wieczora i widzimy się w kolejnym odcinku z kolejnej oceny serwera yy, na M T A. Oczywiście z R P G, no nie? Także trzymajcie się, cześć i pa pa.